Witajcie kochani, zapraszam Was na ostatni film tego roku i będą to moi ulubieńcy, czyli materiały i rzeczy, które generalnie bardzo lubiłam wykorzystywać w tym roku. Zaczniemy od szkicowników. To są szkicowniki od Baylee Jae. Mówiłam Wam o nich już wielokrotnie na tym kanale. To był pierwszy, który kupiłam od niej, tutaj z pięknie ozdobioną okładką wyszywaną. I ten papier tutaj był papierem kremowym. Mimo wszystko bardzo dobrze mi się pracowało z tym szkicownikiem, więc już kolejne kupiłam sobie. Tutaj widzicie czapka czarownicy i tutaj mamy ćmę. I te papiery już tutaj są białe. I powiem Wam, że lubię te szkicowniki ze względu na to, że można wykorzystywać różne media tutaj w tym szkicowniku. Zarówno markery, kredki, farby, czy to akwarelowe, czy to gouache. Tak naprawdę jest to papier mix mediowy, a fajny jest dlatego, że on jest gładziutki. Nie jest taki jak w przypadku na przykład Cansona papieru mix mediowego, bo on tam ma strukturę. Natomiast ten jest całkowicie gładki, ale całkiem fajnie przyjmuje wodne media, więc dlatego ja lubię z tego korzystać, bo nie muszę się tak naprawdę stresować tym, że wezmę nieodpowiednie kredki, markery czy, czy coś innego i nie uda mi się tak naprawdę skorzystać z nich w pełni. Także dlatego bardzo lubię te szkicowniki. Wykorzystywałam ten szkicownik do, do różnych prac, czy to akwarelowych, czy to z markerów. Owszem, czasami na przykład tak jak tutaj przyklejałam papier akwarelowy do środka, bo na przykład chciałam i wiedziałam, że będę wykorzystywać bardzo dużo wody, no bo wiadomo, że udźwignie ten szkicownik całkiem sporo wody, natomiast nie tyle, ile papier akwarelowy. Dlatego czasami zdarza mi się po prostu wkleić coś tutaj do środka. Niemniej jednak bardzo lubię te szkicowniki, dlatego tutaj, jak widzicie, kupiłam sobie kolejny. E, Oczywiście, gdzie można je kupić, Wam podlinkuję. E, Także, także ja generalnie je polecam, bardzo je lubię. Tutaj jeszcze mi zostało troszeczkę do końca, e, jakoś tyle. O, tyle mi stron zostało do końca, więc jak skończę ten, to zacznę kolejny. Jeśli chodzi o ołówek, to mam swój ulubiony, czyli to jest Derwent Precision zero przecinek siedem milimetra. Używam go praktycznie do każdego szkicu, bo no nie wiem, jest dla mnie idealnie ciężki, ma cieniuteńką końcóweczkę i po prostu uwielbiam go używać.
Jest niezwykle dla mnie wygodny i przy okazji świetnie da się gumką chlebową go zmazać, a gumki chlebowe od Faber-Castell są moimi ulubionymi. Mam trzy, a tutaj mam, jak widzicie, już taką całkiem <laughs> brzydką, ale nadal, nadal świetnie się sprawdza. Mam też w sklepie jedną żółtą i mam jeszcze jedną tutaj nieotwartą, która czeka, jak ta już będzie całkowicie <laughs> nie do użycia i nie będę w stanie nic z nią zrobić, już będzie strasznie brudna. Także to są jakby moje podstawowe dwa narzędzia, które zawsze mam ze sobą i po prostu uwielbiam z nich korzystać. Jeżeli chodzi o farby, no to wiadomo, gouache jest moim ulubionym medium. Bardzo lubię korzystać z farb gouache'u. I kiedy kupiłam te farby od Arrtx, to stwierdzam, że no, to jest jednak coś, co mi bardzo pasuje. Przede wszystkim dlatego, że mm, jest w palecie. Te farby są w palecie. Ja nie muszę ich wyciskać z żadnej tubki. I owszem, w ten sposób one szybciej wysychają. Natomiast kiedy się mm, używa tych farb, kiedy się o nie dba, to one nie, nie schną aż tak bardzo. Ja korzystam z nich, jak widzicie, no są e, <laughs> dosyć brudne w niektórych miejscach e, i muszę je odświeżyć, to jest też fakt, bo na przykład tutaj ten zielony dosyć mocno wysechł, natomiast pozostałe farby jeszcze są całkiem wilgotne, ale tak czy siak bardzo lubię korzystać właśnie z tych żeli e, gouache, e, bo, bo łatwo mi się z nich korzysta. Po prostu biorę sobie całą paletkę ze sobą e, i dzięki temu mogę po prostu wykorzystać te farby, które, które potrzebuję. Poza tym e, uważam, i to też już słyszeliście u mnie wielokrotnie, że nie potrzebujemy więcej kolorów niż na przykład ja tutaj mam, a i tak e, widzicie, że nie wszystkie tak naprawdę używam, bo na przykład ten jest bardzo rzadko używany, ten niebieski jest dosyć rzadko używany, fioletowy jest rzadko używany. Tak naprawdę mm, wystarczą nam podstawowe kolory, żeby móc uzyskać e, <laughs> większość farb. E, Większość barw, więc no, nie potrzebujecie wcale dużej palety. Jeżeli jesteście ciekawi, jak się z takimi farbami pracuje, to zachęcam. Zachęcam do kupienia sobie nawet tej najmniejszej ilości dwunastu kolorów, bo to jest absolutnie wystarczająca ilość, nie potrzebujecie wielkich palet, wielkich ilości, więc polecam, bardzo, bardzo lubię te farby. Oczywiście inne gouache, które mam, też bardzo lubię, natomiast Jeżeli się zastanawiam nad tym, których użyć, to to są moje takie pierwsze farby, po które sięgam. Mam też gouache w paletce od Derwentu. Tutaj one są już mocno wyschnięte, ale ja, mm, kiedy wypełniałam te farby, to była taka moja próba podejścia właśnie do palety, żeby zobaczyć, czy to jest coś, co mi będzie odpowiadało. I powiem Wam, że kiedy wypełniłam gouache'em właśnie tą paletę, to to nie było do końca takie satysfakcjonujące, jak mi się wydawało, ale kiedy kupiłam już rzeczywiście taką paletę z tymi wszystkimi kolorami, okazało się, że to jest jednak coś, co mi bardzo odpowiada. Natomiast tą paletę używam dopiero wtedy, kiedy chcę użyć gouache'u troszeczkę bardziej jak akwareli. A ponieważ te farby są tutaj wyschnięte, wystarczy odrobina wody i one jakby się reaktywują, natomiast ta ich konsystencja nie jest taka gęsta jak w przypadku na przykład tych farb tutaj. Dlatego też stanowią taką ciekawą, um, ciekawe jakby uzupełnienie, bo można w fajny sposób pracować z nimi jak akwarele, a mają cudowne, matowe wykończenie i to mi się najbardziej podoba. Natomiast jeżeli chodzi o samą akwarelę, to dobrze wiecie, że ten tutaj zestaw od Winsor i Newton to jest mój ulubiony. Dostałam go oczywiście w Scrollboxie. Gdybym nie, go, nie dostała go w Scrollboxie, to prawdopodobnie nie wiedziałabym, że jakakolwiek akwarela w jakikolwiek sposób może mi odpowiadać. Natomiast to było w pudełku i to jest mój ulubiony zestaw akwarelowy. A jak widzicie, jest brudny, bo ja go rzeczywiście używam. I <laughs> jak widzicie, nie wygląda, żeby ta farba mocno się zużywała, więc ten zestaw zostanie ze mną na bardzo, ale to bardzo długo, ale bardzo go lubię. Naprawdę jest to mój ulubiony zestaw akwarelowy. Jedyny mankament w tym zestawie jest taki, że brakuje tutaj koloru czarnego. Natomiast ja podeszłam do tego na spokojnie, ponieważ zawsze z tym tutaj zestawem biorę sobie marker od Karin, brush marker akwarelowy i po prostu jego wykorzystuję jako kolor czarny. To jest dla mnie takie uzupełnienie, bo jakby te kolory, które tutaj są, mi wystarczą, plus ten marker. Także to jest ulubiony mój zestaw farb ak- akwarelowych, a dobrze wiecie, że ja z farbami akwarelowymi mam duży, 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 duży problem, a więc to jest po prostu moje, moje go-to i staram się trenować właśnie akwarele za pomocą tych farb. Jeżeli chodzi o cieńkopisy, długopisy i tak dalej, no to powiem Wam, że ten długopis od Pilota, mam tutaj opakowanie, to jest Parallel Pen. Kiedy przyszedł w Upgrade, No to tak nie za bardzo byłam zadowolona, bo nie bardzo wiedziałam, jak z tego korzystać. Natomiast w późniejszym czasie bardzo dużo wykorzystywałam go w takim porannym szkicowniku, w którym po prostu gryzdałam różne rzeczy. I ja tak naprawdę cały czas teraz z niego korzystam. Myślę o tym, żeby kupić sobie właśnie Parallel Pen z inną końcówką, bo ta ma całkiem gruby tutaj to wykończenie i nie zawsze dobrze się z tym pracuje, dlatego myślę o tym, żeby może zakupić sobie cieńsze, bo to jest, jak widzicie, sześć milimetrów. Natomiast myślę, że jakby było cieniutkie, takie, że po prostu wykorzystuje się jak cieńkopis, to mogłoby być ciekawa sprawa. Minusem jakby tego jest to, że on jest rozpuszczalny w wodzie, więc nie nadaje się na przykład do e, zrobienia szkicu w przypadku e, akwareli. I też chyba kiepsko, z tego co pamiętam, nadaje się do markerów, bo też się dosyć mocno rozmazuje. Więc no, jest to po prostu taki długopis do szkicowania albo po prostu malowania tą taką grubą końcówą, ale i tak całkiem fajnie mi się z niego korzysta, więc no, generalnie ja go polecam. Jeżeli będziecie mieli okazję wypróbować właśnie Parallel Pen, to to jest fajna sprawa. Natomiast pozostałe jakby cieńkopisy, które ja wykorzystuję, to na pewno są mikrony. Mikrony, różne końcówki, tak naprawdę korzystam z wielu. Wszystkie praktycznie przyszły w subskrypcyjnych pudełkach, sama ich nie kupiłam tak bezpośrednio, ale bardzo lubię z nich korzystać, bo one właśnie świetnie się nadają i do akwareli, i do markerów, więc są super. Lubię też wykorzystywać inne cieńkopisy, które przychodzą. Na przykład tutaj mamy Unipen brązowy, mam też markera od Copica, znaczy cieńkopisa od Copica, też bardzo go lubię. Generalnie wszystkie te cieńkopisy, które przychodzą, są fajne. Lubię też ten on Faber-Castell, bardzo też fajnie się z nim pracuje i generalnie wiecie, Faber-Castell to jest jedna z takich firm, którą ja po prostu bardzo lubię, dużo materiałów mam od nich, po prostu lubię z nimi pracować. A mam tutaj jeszcze taki od Uniball złoty długopis. Bardzo fajnie się nim pisze, jest soczysty, daje piękne kolory, więc często właśnie z niego korzystam. Ostatnio też dostałam właśnie od Unii Bala białe cieńkopisy, natomiast na razie nie jestem w stanie ich zrecenzować i choć tutaj powinnam tak naprawdę um, pokazać tylko rzeczy, które, które są e, jakby moimi ulubieńcami, to pokazuję je dlatego, że mm, Osoba, której je dostałam, bardzo je polecała i dla niej są to po prostu najlepsze białe żelopisy. A więc skoro to jest ta sama firma, to myślę, że może być to fajna sprawa, ale tak jak mówię, jeszcze nie do końca to przetestowałam. Jeżeli szukacie, to może akurat to będzie coś, co Wam będzie odpowiadało. Jeżeli mówimy o Faber-Castell, to oczywiście moje ulubione polichromosy. Bardzo lubię te kredki, to są jedne moje, z moich ulubionych kredek. Są idealnie miękkie, cudownie się je um, ze sobą łączy, e, nakłada jedne na drugie. Po prostu są fantastyczne. E, Ja każdemu serca polecam, bo naprawdę świetnie się z nimi pracuje. E, Ja je mam tutaj w takim pudełku. E, To jest tak naprawdę pudełko po adwe- kalendarzu adwentowym, natomiast dla mnie właśnie takie rozłożenie tutaj tych kredek jest na tyle wygodne, że po prostu je tutaj trzymam, bo w tym tutaj pudełku, no tutaj jest sześćdziesiąt kredek, one mają po prostu dwie jakby warstwy i to już nie jest aż takie wygodne w korzystaniu. Dlatego przełożyłam je sobie tutaj do pudełka i one po prostu tutaj sobie leżą. I jeszcze jedne kredki, które ja bardzo lubię, to są kredki Neocolor jeden od Caran d'Ache. Powiem Wam, że ja te kredki kupiłam przez przypadek, bo ja chciałam Neokolory od Caran d'Ache, natomiast jakby nie doinformowałam się, że jedynki nie są rozpuszczalne w wodzie, a dwójki są rozpuszczalne w wodzie. I zależało mi tak naprawdę na tych dwójkach, które są rozpuszczalne w wodzie, ale okazało się, że te kredki są na tyle fajne, że bardzo lubię z nich korzystać. Kiedy mam ochotę po prostu sobie porysować um, coś takiego niezobowiązującego, to zawsze sięgam właśnie po te kredki i jak widzicie, no niektóre z nich całkiem, całkiem <laughs> są używane, więc no ja bardzo je lubię. To są woskowe kredki, też fajnie się nadają do mediowania, więc ja po prostu no, z nich korzystam w taki właśnie sposób. Jeżeli chodzi o markery, hmm, no to tak naprawdę mamy różnorodność, bo ja lubię używać różnych markerów alkoholowych, ale tutaj są nie tylko alkoholowe. Ale zacznijmy przede wszystkim od promarkerów. Ja tutaj mam oczywiście tylko jeden, natomiast mam całą jakby selekcję kolorów od ProMarker i, um, i to jest oczywiście też Winsor i Newton. Mam całkiem dużo promarkerów, lubię z nich korzystać, więc ja po prostu je polecam. Bardzo fajnie się blenduje promarkery, one się świetnie ze sobą łączą i to są tak naprawdę markery, po które sięgam jako pierwsze. Natomiast w ostatnim czasie też bardzo polubiłam się z kopikami. Te kopiki ciało dostałam właśnie też w jednym z pudełek i okazało się, że naprawdę fajnie mi się z nimi pracuje. One mają tutaj końcówkę pędzelkową, która jest dla mnie naprawdę świetnym rozwiązaniem, bo Okazuje się, że po prostu ta pędzelkowe końcówki we wszystkich markerach, które ja używam, to jest dla mnie najprzyjemniejsza forma pracy, dlatego zazwyczaj właśnie jak, jak kupuję jakieś markery, to staram się szukać właśnie z taką końcówką. Tutaj mam na przykład marker od ProMarker, która mi się skończył, a, i to jest kolor Almond. A, i kiedy okazało się, że ten kolor jest z końcówką właśnie pędzelkową, to postanowiłam wziąć właśnie tą pędzelkową, bo to jest kolor, który bardzo często używam, a, a tak jak mówię, no jednak pędzelkowa końcówka to jest coś, co bardzo lubię. I tutaj kiedyś dostałam od Beatki z Actiona markery alkoholowe właśnie z taką końcówką. To jest Mix Color Marker od Deco Time i powiem Wam, że te markery są naprawdę świetne. One fantastycznie się ze sobą łączą, mają fajne kolory. Fakt faktem, że nie starczają na zbyt długo, ponieważ no, to wypełnienie tym tuszem nie jest zbyt intensywne, natomiast one podobno nie są zbyt drogie, ale naprawdę świetnie się z nimi pracuje. Ja je bardzo lubię, często je wykorzystuję. Gdzieś tutaj mam nawet taki marker, który już mi się bardzo mocno zużył, albo ja już go wyrzuciłam. W każdym razie no, korzystam z nich na tyle, na ile mogę, bo, bo po prostu pięknie się ze sobą łączą. Z drugiej strony mam markery, które dostałam też w innych pudełkach i to też są markery alkoholowe i też bardzo lubię z nich korzystać, ale znowu dlatego, że prawdopodobnie mają końcówkę pędzelkową. Tutaj mam od Faber-Castell Sketch Marker. On jest o tyle fajny, że z tej strony ma właśnie pędzelkową końcówkę, natomiast z drugiej strony jest taka bardzo cieniutka, więc idealnie się nadaje do różnego rodzaju szczegółów, ale tak samo lubię z nich korzystać. Dlatego jakby mam tutaj w tym piórniku markery, które po prostu lubię łączyć ze sobą. I tutaj tak samo. To jest od Colorista z Spectrum Noir. Tutaj jest końcówka pędzelkowa, natomiast z tej strony jest taka cieniutka. I dlatego mi się bardzo fajnie z nimi pracuje. Poza tym ja bardzo lubię też markery od Spectrum Noir, ponieważ ja mam tutaj Tri-Blend, czyli markery alkoholowe, które mają po prostu trzy kolory w jednym. I to jest fantastyczne rozwiązanie dla tych, którzy mają na przykład problemy z łączeniem kolorów, czyli dla mnie. <laughs> Ja strasznie nie lubię dobierać do siebie kolorów, natomiast tutaj nie mam z tym problemu, ponieważ te kolory już są ze sobą połączone i bardzo fajnie się z nich korzysta, bardzo fajne mają odcienie. Co prawda one tutaj nie są pędzelkowe, ale Spectrum Noir ma też pędzelkową wersję. Tutaj mam jednego z takiego, jednego z takich markerów, który po prostu każda, każdy kolejny kolor to też jest pędzelek i uwielbiam je.
Mam tylko jeden niestety, ale stąd wiem, że zdecydowanie bardziej lubię te od tych, chociaż obie wersje bardzo ładnie mają kolory i bardzo fajnie się ze sobą łączą. Jeżeli chodzi o inne markery e, akrylowe, to mam tutaj taki zestaw kolorów e, z dwóch różnych firm. E, To są od Karin markery Deco Brush Pigment. Bardzo fajnie się nimi maluje. One mają też końcówkę właśnie pędzelkową. Te kolory całkiem fajnie wypływają, ale po, muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o te Deco Brushe, to ta, ten pędzelek bardzo szybko się niszczy. Ja bardzo dużo używałam na przykład tego koloru żółtego i powiem Wam, że ta końcówka tutaj to już do, dogorywa i bardzo ciężko wychodzi z niej kolor. Więc generalnie fajnie się nimi maluje, natomiast te końcówki no nie są zbyt długotrwałe. Z łatwością można je zniszczyć, więc fajnie się nimi maluje, aczkolwiek no ich trwałość pozostawia wiele do życzenia. Natomiast ostatnio w jednym z pudełek były od Artline Decorite, Decorite chyba? Czy Decorite? Ciężko powiedzieć. <clears throat> Też właśnie markery akrylowe, generalnie do różnych powierzchni i one są świetne. One mi się tak fajnie sprawdziły, tak dobrze mi się nimi malowało, że ja jestem po prostu mega zadowolona i zastanawiam się nad tym, czy nie dokupić sobie po prostu całego zestawu. Bo jak tutaj jest napisane, że malują nie tylko na papierze, ale także na porcelanie, na szkle, na metalu, na plastiku. Po prostu są świetne do różnych powierzchni, a że mają właśnie tą pędzelkową końcówkę i ta farba wychodzi z dużą łatwością, to naprawdę cudownie, cudownie się nimi maluje, więc ja je polecam, jeżeli macie do nich dostęp. I tak na koniec to są jeszcze materiały, które ja bardzo często wykorzystuję w różnych pracach. E, oczywiście klej od Eco Scrapbooking. Fantastyczny klej, bardzo dobrze się z niego korzysta, ma cudowną butelkę mięciutką, e, fajną końcówkę, e, taką w miarę precyzyjną, więc ja generalnie bardzo polecam ten klej. Polecam też Wam bardzo Gamsol, e, czyli to jest taki e, Mineral Spirit do kredek, zwłaszcza do polichromosów. Są, jest to fantastyczny sprzęt do tego, żeby rozsmarować kredki. Jeżeli nie lubicie, kiedy kredki pozostawiają taką, wiecie, linię i trzeba na, mocno się natrudzić, żeby to wszystko było jednolite, użyjcie Gamzola. Jedynym minusem Gamzola jest to, że on wyparowuje. Więc jeżeli nie używacie go zbyt często, to któregoś dnia możecie się przekonać, że po prostu nagle zniknął z butelki, ale to jest jego natura i z tym nic nie zrobicie. On jest tutaj szczelnie zamknięty, mimo wszystko wyparowuje, ale jeżeli używacie dużej ilości kredek i lubicie, kiedy to jest wszystko w miarę gładkie, najlepsza rzecz na świecie. Natomiast jeżeli używacie mm, <clears throat> głoszu, to Dorlanx Wax Medium jest świetnym zabezpieczeniem właśnie głoszu, bo głosz jest reaktywacyjny z wodą, więc jakakolwiek kropla, która spadnie Wam na Wasz obrazek, spowoduje, że go zniszczy. Dlatego ten wosk jest idealny do tego, żeby go zabezpieczyć i już wtedy nic nie zostanie zniszczone. Jeżeli używacie jakichkolwiek farb, to ja bardzo polecam mydło do mycia pędzli. Mam to mydło od roku, bo kupiłam je w styczniu, w zasadzie tego roku jeszcze, ale na samym początku tego stycznia, więc polecam. Naprawdę świetnie myję pędzle. Jak widzicie, no ja całkiem sporo używałam w tym roku farb i zużyłam tylko tyle tego mydła. A więc ono jest bardzo wydajne, świetnie się sprawdza. Uwielbiam po prostu myć pędzle tym mydłem, bo się idealnie doczyszczą. I tak jak mówię, czy to jest akryl, czy to jest głosz, akwarela, czy jakakolwiek inna farba, świetnie się to mydło po prostu sprawdza, więc tutaj The Masters Brush Cleaner, świetna rzecz, po prostu super. Polecam, gorąco polecam, bo naprawdę super sprawa. Jeżeli chodzi o pędzle, to ja nie jestem Wam w stanie powiedzieć tak naprawdę, um, jakie pędzle będą najlepsze, bo to jest wszystko zależne od tego, co używacie. Um, ja mam tutaj kilka pędzli, które bardzo lubię, ale jeżeli chodzi o firmy, to ciężko mi jest powiedzieć, dlatego że um, no kilka z tych pędzli po prostu lubię ze względu na ich kształt. Na przykład bardzo lubię ścięte pędzle. Um, ten bardzo lubię pędzel, mimo że no tak tutaj nie ma żadnej firmy, ale naprawdę świetnie się maluje tego rodzaju pędzlami. Bardzo też fajnie maluje się tymi tutaj ściętymi w ten sposób. Te są akurat ze Scrollboxa. Więc no, jeżeli chodzi o pędzle, to wydaje mi się, że to jest tak naprawdę kwestia tego, czym malujecie, jakie macie preferencje. Na przykład, bo te pomarańczowe to są od Panduro chyba tak. Nie, te są akurat Daler Rowney. Ale ja dużo też mam tutaj od Panduro pędzli, które lubię używać, a Panduro nie jest jakąś najwyższą firmą, jeżeli chodzi o pędzle. Także no tutaj nie, nie jestem Wam w stanie powiedzieć dokładnie firmy, natomiast ja do gouache'u używam raczej pędzle syntetyczne, ponieważ one utrzymują trochę wody, ale nie aż tak dużo. Natomiast nie przepadam za pędzlami typowo akwarelowymi, bo one zbyt dużo wody utrzymują, chociaż wiadomo, że powinny, jeżeli chodzi o akwarele. Um, jeszcze dwie rzeczy. <clears throat> Paleta. Uwielbiam talerz. Uwielbiam po prostu talerz do mm, mieszania farb, ale też bardzo lubię tą muszelkową paletkę. Też mi się z nią dobrze pracuje. No i do przytrzymania papieru klipsy. Te są ze Scrollboxa. Nie wiem, czy to jest jakaś konkretna firma, ale generalnie klipsy, świetna sprawa do przytrzymywania papieru. I to by było tyle z tych moich ulubieńców tego roku. <clears throat> Dajcie znać, czy któraś z tych rzeczy jakoś specjalnie Was interesuje, czy którąś z, z tych rzeczy, nie wiem, używaliście i też ją bardzo lubicie, bo jestem ciekawa. A teraz bardzo Wam dziękuję za uwagę, za to, że tutaj jesteście i życzę Wam i sobie fantastycznego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i mam nadzieję, że się niedługo zobaczymy. Trzymajcie się, pa pa!